Trzy ciekawostki o lodowcach. 1. Topnienie lodowców przyczynia się do podnoszenia poziomu mórz i oceanów. W Himalajach, Andach i na Grenlandii lód topnieje w szybkim tempie, zagrażając milionom ludzi mieszkających przy wybrzeżach. Topnienie wpływa także na temperatury oceanów, prądy morskie i globalny klimat, a nawet może przyspieszać ekstremalne zjawiska pogodowe. 2. Lodowce przesuwają się w dół dolin, niczym żywe rzeki lodowe. Ten powolny, trwający setki i tysiące lat ruch transportuje ogromne ilości skał i osadów, kształtuje doliny, moreny i jeziora polodowcowe oraz wpływa na lokalne ekosystemy, zmieniając siedliska roślin i zwierząt, które muszą przystosować się do nowych warunków. 3. Topniejący lód tworzy liczne jeziora polodowcowe, które magazynują wodę w okresach suszy i zasilają rzeki. Jednak gwałtowne pęknięcie lodowca lub tamy może wywołać powodzie niszczące wszystko na swojej drodze. Lodowce są więc nie tylko majestatyczne, ale też kluczowe dla klimatu, ekosystemów i życia ludzi na naszej planecie.